Czym są mapy genetyczne? Mapy genetyczne to są takie mapy, które służą do ustalania względnej odległości między genami i opierają się one na częstości Crossingover. Etapy mapowania można sobie podzielić na takie 5 części jakby, czyli mamy krzyżówkę, układanie klas, ustalanie kolejności genów, obliczanie częstości Crossingover i interferencja i koincydencja. Wszystkie te zagadnienia omówię po kolei w danym punkcie. Pierwszym takim krokiem w mapowaniu jest wykonanie odpowiedniej krzyżówki. Jednak często w zadaniach pomijana jest ta krzyżówka, ponieważ żeby wykonać jakiekolwiek mapowanie genetyczne, potrzebujemy już znać liczbę osobników, jaka wyszła z danej krzyżówki. Bez tego no niestety nie da się wykonać mapowania. Jeszcze co możemy wyczytać z takiej krzyżówki? Możemy wyczytać, że geny są w jakiś sposób ze sobą sprzężone, bo gdyby nie były ze sobą sprzężone, to stosunek fenotypów wynosiłby 1 do 1 do 1 do 1. A żeby ułatwić sobie zapis takiego fenotypu, żeby ciągle nie przypisywać takiego długiego, to możemy sobie wyciągnąć z tego takie cechy, które w jakikolwiek sposób wpływają na ten fenotyp. Czyli tutaj będziemy mieć duże A, duże B, duże C. Tutaj z kolei będziemy mieć duże A, duże B, C. Tutaj A, B, C, tutaj A, B, C. Po prostu takie, które nam wpływają na wygląd danego osobnika. Kolejnym punktem jest układanie klas i zajmiemy się na razie przykładem A, krzyżówką dwupunktową. Zasada w układaniu kolejności klas jest taka, że układamy sobie jakby po liczebności potomstwa, jakie wyszło, czyli od największego do najmniejszego. I tutaj te pierwsze klasy, jakie mamy, to są klasy rodzicielskie, bo mają takie same genotypy jak rodzice, a tutaj mamy klasy zrekombinowane, no bo mają już zrekombinowany ten genotyp. I teraz przykład B, krzyżówka trójgenowa. I tutaj mamy tak samo tendencja spadkowa od największego do najmniejszego po liczebności. Pierwsze dwie klasy to będą zawsze klasy typu rodzicielskiego, bo ich zawsze będzie najwięcej. Później cztery kolejne klasy to będą osobniki po pojedynczym Crossingover, a dwie ostatnie to będą osobniki po podwójnym Crossingover. Tutaj niestety dochodzimy do końca już krzyżówki dwugenowej, czyli tej z punktu A kolorem niebieskim. A dlaczego końca już Wam tłumaczę. Mapy genetyczne opierają się na częstości Crossingover i to jest ogólny wzór częstości Crossingover. Crossingover równa się rekombinaty, czyli te dwie klasy zrekombinowane, inne niż genotypy rodzicielskie, dzielone przez wszystkie osobniki razy 100%. Podstawimy sobie teraz do wzoru 70 dzielone przez 500 razy 100%. No i to się będzie równało 14%. Co możemy sobie z tym zrobić? Możemy sobie napisać, że odcinek AB równa się 14 centymorganów. No i to w sumie tyle, co możemy sobie z tym zrobić. Jeżeli chcielibyśmy zaznaczyć te odcinki na chromosomach, to nie wiemy, który gen będzie występował jako pierwszy, a który gen będzie występował jako drugi. Nie mamy tutaj po prostu jak zobaczyć tej kolejności. Wrócimy sobie teraz do tej krzyżówki trójgenowej i mamy teraz punkt trzeci, czyli ustalenie kolejności genów. Musimy tutaj ustalić, który gen będzie na środku, który gen będzie występował jako pierwszy, a który jako gen drugi. Tutaj przyda się wiedza z poprzedniego filmiku o strefach Crossingover. Jak nie widzieliście tych stref albo nie wiecie, o co chodzi, to zapraszam do poprzedniego filmiku z mapowania genów 1. Przy porównywaniu genów zawsze będziemy sobie porównywać z jednym osobnikiem typu rodzicielskim i z jakimś rekombinantem. To sobie teraz wybiorę jakiegoś osobnika typu rodzicielskiego, na przykład takiego, i mogę go sobie wszędzie wpisać tutaj nad kreską. Przy ustaleniu kolejności genu środkowego zawsze bierzemy sobie jednego osobnika typu rodzicielskiego i jednego osobnika po podwójnym Crossingover. Wiemy tutaj, że osobniki po podwójnym Crossingover mają taką cechę, że zmienia im się ułożenie tylko środkowego genu. Więc bierzemy sobie osobnika takiego, w którym zmienia nam się tylko jeden gen w ułożeniu. A tutaj w tej klasie siódmej zmienia nam się tylko i wyłącznie gen A, a w klasie ósmej zmienia nam się ułożenie genu B i C. Czyli bierzemy sobie tego osobnika z klasy siódmej, A, B, C, no i wiemy, że gen A będzie w środku. Przy ustaleniu kolejności genu pierwszego robimy sobie tak samo jak z genem środkowym. Bierzemy sobie osobnika z typu rodzicielskiego, no to już mamy tutaj wcześniej wpisanego, i bierzemy osobnika z klasy trzeciej lub czwartej. I teraz patrzymy, gdzie nam się zmieni tylko i wyłącznie jeden gen. W klasie trzeciej zmienia się ułożenie genu pierwszego i trzeciego. Gdybyśmy tutaj sobie tak wpisali, to możemy sobie zobaczyć, że zmienia nam się ułożenie tych dwóch genów, więc ten osobnik odpada. Czyli zostaje nam tylko osobnik z klasy czwartej o ułożeniu takim. I widzimy, że genem pierwszym będzie gen B. No i z kolejnością genu drugiego bierzemy sobie osobnika znowu typu rodzicielskiego, to jest wpisany, no i osobnika z klasy piątej lub szóstej, gdzie tylko jeden gen się zmienia. No to mamy tutaj, widzimy, że osobnik z klasy piątej i mamy gen C. Punkt czwarty, częstość Crossingover. To jest ogólny wzór na częstość Crossingover, czyli suma osobników po pojedynczym Crossingover na x odcinku plus suma osobników po podwójnym Crossingover dzielona przez sumę wszystkich osobników razy 100%. I ja teraz pokażę, jak zastosować ten wzór. Suma osobników po pojedynczym Crossingover. Bierzemy sobie klasy 3 i 4, 92 plus 90 plus suma osobników po podwójnym Crossingover. Bierzemy sobie klasy 7 i 8, czyli mamy plus 7 plus 6, dzielone przez sumę wszystkich osobników mamy 1000.
Razy 100%. I teraz robimy sobie odległość drugiego genu. Klasy 4 i 5. 52 plus 49 plus 7 plus 6 dzielone przez 1000 razy 100%. Na odcinku AB mamy 19,5% crossingover. To będzie to samo co centymorgany, czyli mamy 19,5 centymorgana. A na odcinku BC mamy 11,4% crossingover lub 11,4 centymorgana. Tutaj te liczby sobie zapisujcie, bo no polecam to zapisać, bo to się jeszcze przyda, żeby tam potem nie obliczać dodatkowo. Punkt piąty. Współczynnik koincydencji i interferencja. Pomyślałam, że najpierw zrobię tutaj obliczenia i pokażę, jak to się oblicza, a dopiero później wytłumaczę, czym jest ta koincydencja i interferencja, bo chciałabym się odnieść w swoim tłumaczeniu do wyników z tego zadania. Wzór na koincydencję to jest częstość crossingover obserwowanego przez częstość crossingover rzeczywistego. Częstość crossingover obserwowanego to są osobnicy po podwójnym crossingover dzieleni przez wszyscy osobnicy i nam wychodzi 0,013. Częstość crossingover rzeczywistego to jest mnożenie tych dwóch liczb, których mówiłam Wam, żeby sobie zapisać, żeby tego potem liczyć ponownie. Po prostu mnożymy te dwie liczby, wychodzi nam 0,22. No i koincydencja to jest dzielenie crossingover obserwowanego przez rzeczywisty, wychodzi nam 0,59. No i interferencja to jest 1 minus koincydencja, czyli mamy 1 minus 0,59 i wychodzi nam 41. Tutaj napisałam taki trochę ułatwiony wzór na koincydencję. Klasy 7 plus 8, czyli te po podwójnym crossingover, dzielone przez wszystkie osobniki, no to tutaj mamy policzone to. No i to wszystko dzielone przez wartość A i B bez razy procent, razy wartość BC bez razy procent, te z poprzedniego tutaj zadanka, te dwie cyfry, dwie liczby. Punkt piąty, współczynnik koincydencji interferencja. Podczas crossingover w miejscu rekombinacji tworzą się chiazmy, które mogą zwiększać sztywność chromatyd i uniemożliwić powstawanie drugiej chiazmy w pobliżu pierwszej, ale nie muszą. Tak z definicji to interferencja polega na wzroście lub ograniczeniu możliwości zajścia drugiego crossingover w pobliżu pierwszego. Wielkość interferencji można wyrazić za pomocą współczynnika koincydencji, który może być albo pozytywny, albo może być negatywny. Jeżeli współczynnik koincydencji wyszedł nam w tym zadaniu 0,59, to na 100 krzyżówek tylko w 59 krzyżówkach nasz wynik będzie się tak jakby pokrywał z założeniami prawdziwymi, a w 41% nasz wynik będzie niezgodny. Teraz interferencja pozytywna i negatywna. Interferencja pozytywna, mamy z nią do czynienia wtedy, kiedy koincydencja jest mniejsza od 1 i interferencja większa od 0.
Czyli występuje ona wtedy, kiedy częstość osobników po podwójnym Crossingover jest mniejsza od oczekiwanej. I właśnie tutaj jedna chiazma wpływa na położenie drugiej chiazmy. Teraz interferencja negatywna, no to jedna chiazma nie będzie wpływała na tą sztywność chromatyd i w pobliżu jednej chiazmy może się utworzyć druga chiazma. I z interferencją negatywną mamy do czynienia, kiedy koincydencja wynosi ponad 1, a interferencja jest mniejsza od 0. Czyli tutaj częstość obserwowanych osobników po podwójnym Crossingover jest większa od oczekiwanej. Przed liczeniem już koincydencji interferencji możemy sobie teoretycznie zobaczyć, czy ona będzie odbiegać od normy, czy nie. I tutaj, o tutaj sobie weźmiemy. Patrzymy tutaj po podwójnym Crossingover. Jeżeli jest go bardzo dużo, no to możemy się spodziewać, że interferencja będzie negatywna, a jeżeli jest go stosunkowo mało, to możemy się spodziewać, że interferencja będzie pozytywna. Teraz pora na zadanko. Macie tutaj podane genotypy i ich liczebność. Poukładajcie je tak, jakbyśmy mieli robić mapowanie genów. Tak, czyli tam na klasy podzielcie i tak dalej. I teraz sobie zastopujcie, a ja tutaj robię cięcie i już pokazuję, jak to trzeba było zrobić. Takie będzie rozwiązanie. Od największej liczby osobników do najmniejszej. Dwie największe to są typy rodzicielskie. Potem mamy klasę 3 i 4 po pojedynczym Crossingover, 5, 6 po pojedynczym Crossingover, no i 7, 8 najmniej liczne po podwójnym Crossingover. Jeszcze zadanie maturalne z kwietnia 2020. Cztery geny A, B, C i D są ze sobą sprzężone. Ustalono następujące odległości między tymi parami genów. Ok? Podaj kolejność ułożenia na chromosomie genów A, B, C i D. No to możecie sobie znowu zastopować i robimy. Tak, mamy geny D i C, leżą najdalej od siebie, czyli będą w takim położeniu. No i znowu nie mamy informacji nic więcej, który gen będzie pierwszy, czyli znowu będą dwie poprawne odpowiedzi, tak jak chyba w poprzednim zadaniu, w sensie tym, którym robiłam miesiąc temu. C i B 13 centymorganów, C i B, C i B, 13, no i został nam jeden, A nam zostało, A. Zgadza się? Pomiędzy B i A 3 centymorgany. No by się zgadzało. Czyli mamy D, B, A, C lub C, A, B, D.